Witam serdecznie w Schronisko Smaków w Bukowinie Tatrzańskiej. Jestem tutaj szefem kuchni od niedawna. Przygotowałem dla Państwa coś specjalnego. Na Podhalu bardzo dużo ludzi kocha jagnięcinę, szczególnie żeberka jagnięce. Ja poszedłem w drugą stronę i przygotowałem dla Państwa żeberka wołowe w sosie barbecue z naszymi kolorowymi warzywami kiszonymi, z odrobiną cynamonu, czyli smakiem korzennym, który dodaje poezji do tego smaku. I mam nadzieję, że Państwu będzie to bardzo smakować i zapraszam serdecznie na moje żeberka.